Jeżeli ktoś nas zaatakuje z tyłu, chce wyciągnąć torebkę powiedzmy i niespodziewanie atakuje nas z tyłu, jak wtedy najlepiej jest się bronić?
Mhm. Mhm. Jak najbardziej mamy i takie techniki, czyli ktoś mnie dusi z tyłu, ktoś mnie obchwytuje z tyłu, coś chce mnie wynieść do góry i przewrócić, jak najbardziej takie techniki mamy. To już są techniki trochę na wyższe pasy, na wyższe stopnie, na wyższe poziomy, ale jak najbardziej mamy.
Czyli wyższe poziomy.
Zawsze powtarzam, że nie ma też magicznych sztuczek. Jeżeli siedzimy tutaj tak jak we dwie sobie rozmawiamy na luzie i nagle ktoś do mnie podejdzie z tyłu i uderzy mnie w głowę, to nie ma na to magicznej sztuczki. Siedzimy sobie w restauracji, rozmawiamy, czy jesteśmy z grupą znajomych gdzieś w barze i nagle ktoś do nas podejdzie i kogoś z tyłu zaatakuje. Nie ma magicznej sztuczki, żebym ja się zorientowała, że ktoś za mną jest i chce mnie właśnie w tej chwili uderzyć.
Po całość zapraszam Cię do telewizji Active Family lub na platformę Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.